Mówię ci, nie płacz, wstań. Czy myślisz, że ja, który tak bardzo cię kocham, uczyniłem to bez przyczyny? To sobie zapamiętajmy zawsze w naszych wędrówkach ziemskich, kiedy wydaje się nam, że jest wszystko schrzanione, że Bóg o nas zapomniał. Pamiętaj te słowa. Jak myślisz, ten, który cię tak bardzo kocha, czy to, co uczynił, to jest bez przyczyny? Gdzieście go położyli? Chodź, zobacz. I po pewne myśli, moi drodzy, pokazują mu, tu jest twój pogrzebany przyjaciel. Pan mówi na głos, odsuńcie kamień. We wszystkich umysłach prawie biegnie hasło oszalał. Jak kamień otworzą, tam odór. Przypominam, Łazarz umierał w zgniliźnie. To mu wygarnie, później powie, powie to Maria, Panie, gdyby nie nasza miłość, nie miałby się nim nikt opiekować, bo jego stan był tak tragiczny. Dopiero Pan Jezus daje kolejny ogromny rozkaz. Jakby okrzyk woli, że ludzie sobie mówią, och! Wtedy Marta daje rozkaz Maksymilianowi, żeby, moi drodzy, otworzył grób. I Pan Jezus podnosi ręce, rozkłada je na znak krzyża i mówi: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Wiedziałem, że zawsze mnie wysłuchujesz, lecz mówię to na tych, którzy są tu, na lud, który mnie otacza, aby uwierzyli we mnie i w to, że Tyś mnie posłał. Jest opisane, jak Pan Jezus wygląda w tej wielkiej majestacie. Kiedy tę mowę skończył, nagle wydaje potężny rozkaz: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. Dzieci, większość nas by w portki narobiło w takiej scenerii przy braku. Bo tam stoją ludzie, którzy wiedzą, jak gnił przed śmiercią, jak śmierdzi, jak to wygląda. Wiedzą, bandaże są całe czerwone, zgnite, to nie, to, to, to jest opisane z detalami. To dla tych ludzi wejść dzieci. To tu są opisane, co się z nimi, co się z ludźmi dzieje, jak drżą. Echo jakby wraca od tych skał na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz. Wszyscy drżą mocniej. Ciekawość przykuwa ich do miejsca, twarze jednak bledną, oczy się wytrzeszczają, usta otwierają się nieświadomie, już gotowe okrzykiem zaskoczenia dzieci. Oczy, czyli gały świecą, usta się same otwarły, wszyscy drżą. To trzeba, to dopiero żeby kręcić kiedyś film, nam będziemy kręcić film, to, to trzeba pokazać realia tego wydarzenia, bo to, to pokazać, witam, film pokazać, stoją tak dalej, uśmiechnięci. Nie, nie.
Dziś każdemu mówię, kto z was nie przeczyta Marii Walty Waltorty, nie nadąży już za mną. Za tym, co mówi Pan Jezus. A do kapłanów mówię, kto z was nie przeczyta Ottaviano Michelini, nie nadąży drogą. Nie ma szans. Kapłani to umieją przeczytać jedno i drugie, a wy przynajmniej to jedno. Dzienniczek duszy, dzienniczek siostry Faustyny jest dodatkiem, uzupełnieniem. Jakbym ustawiał lektury obowiązkowe dla was na naszej Akademii Duchowej, to jest dla kapłanów ad statim Ottaviano Michelini, Orędzia Pana Kapłanów i poemat Boga Człowieka, dziewięć tomów, a dla wiernych poemat Boga Człowieka. Jeśli nie ustawimy tych realności w prawdziwym świetle, bo Ewangelia jest przecież konspektem, to nawet nie jest streszczenie, to jest tylko konspekt, są wybrane hasła, wszystko logiczne, nie ma dzieci żadnej sprzeczności. Marta jest wokół Jezusa, jest oczarowana, patrząc na Jezusa. Maria upada na kolana, ponieważ ani na chwilę nie oddała się, oddała się od ręku, jedną ręką trzyma na piersi, aby uspokoić bicie serca, drugim chwyciła się szaty Zbawiciela. Można zauważyć, że drży, bo widać lekkie poruszenia szaty trzymanej w ręku dzieci. Tam wszyscy drżeli. Kto z was się spotkał z szatanem twarzą w twarz, dzieci, drżysz cały. Choćbyś jaki był silny, tylko dzięki rozumowi i wierze nabierasz odwagi, kiedy przyjdzie ten tam. Dostaniesz drganek, to się mówi, zimnica cię ogarnia, ciarki przez to mówią dzieci. Oni tu wszyscy byli jak galareta. Mówię to z detalami, byście zrozumieli, że Bóg tu objawia, Pan objawił swoje bóstwo, bo z gnoju nikt już nie jest człowieka w stanie na ziemi wskrzesić, ani ty. Coś białego wydaje się wyłaniać z głębi grobu. Najpierw mała, wypukła linia, potem forma owalna, potem na owalu uwidniają się pasy szersze, dłuższe, coraz dłuższe. I ten, który był martwy, ściśnięty opaskami, posuwa się naprzód, coraz bardziej widoczny, nieziemski, wywierający wrażenie. On w tym wszystkim pasami idzie, rozumiecie, pozwiązywany. Jezus się nieznacznie cofa.
Wszyscy wydają ogromny okrzyk och. Głos w ogrodzie ich staje się potężnym krzykiem. Łazarz jest u wejścia ogrodu, tu opisane to są scenerie popisywane pięknie. Jezus woła głośno. Rozwiążcie go. Jest kilka aklamacji bardzo istotnych. Dajcie, pozwólcie mu chodzić. Dajcie mu szaty i jedzenie. Ukazuje się twarz Łazarza, bardzo blada, z oczyma cały czas zamkniętymi z powodu balsamów na oczodołach. Z onimi pobrudzone włosy, a nawet broda. Powoli opadła prześcieradło, całun, w którym było bite ciało. W miarę jak opaski spadają, opadają, coś uwolniony, spowinięty, et cetera. W miarę jak opadają bandaże, Maksymilian i słudzy, siostry usuwają pierwsze warstwy brudu i balsamów, stale zmieniając wodę. To są detale bardzo istotne. Stale zmieniając wodę, jak to wszystko było ubrudzone tą zgnilizną i tym wszystkim, która dzięki wonnościom oczyszcza, jakie do niej włożyli. W końcu ukazuje się czysta skóra. Kiedy odwinie twarz Łazarza, kiedy już można patrzeć, nie spojrzy na siostrę, kieruje swe spojrzenie on ku Jezusowi. Zapomina o wszystkim. Następuje wielka przestrzeń miłosna, nadprzyrodzona między Jezusem a Łazarzem. Pamiętajcie, dusza Łazarza gdzie była? Na łonie Abrahama. Łazarz już widział tamten brzeg. Wszyscy ludzie wykrzykują jeszcze głośniej ze zdumienia. Jezus uśmiecha się. Rany nóg są całkowicie zagojone, nogi mu całkowicie odgniły. Wszyscy o tym wiedzieli, więc teraz jest to, to jest wszystko dodatkowy cud, rozumiecie? Dla tego tłumu Żydzi, faryzeusze, saduceusze, pamiętacie, podchodzą ostrożnie, żeby nie pobrudzić swych szat do samego Łazarza. Bo teraz jest, dzieci, rozumiecie, oglądanko, cacanko, patrzą na Łazarza, patrzą z bliska na, na Jezusa i ta to jest, to scena potrwa kilkanaście minut.
Ale ani Łazarz, ani Jezus nie zajmują się nimi. Patrzą na siebie. Czyli to jest transcendencja, to jest dziękowanie Najwyższemu. Można powiedzieć jasno, że Łazarz jest w ekstazie, jest w uniesieniu. Natomiast stoją tam tylko po to, żeby te baranki Boże zobaczyły fenomen. Zakładają sandały na nogi. Kiedy mu ubrali sandały, Łazarz co robi? Wykonuje dwa kolejne polecenie. Wykonuje ruch. Bo to jakby nie było ruchu, no to dzieci demon, duch. Potem znowu przemywają twarz, włosy mu myją. Łazarz ubrany podchodzi do Jezusa, pada na kolana i chwyta go za nogi, tak jak to robiła Maria. Jezus podnosi go, przytula do serca, mówi: witaj mój przyjacielu. Niech będzie z tobą pokój i radość, żyj, aby wypełnić twoje szczęście, szczęśliwe przeznaczenie. Unieś twarz, abym ci przekazał powitalny pocałunek.